Szanowni Państwo, drodzy pacjenci i przyjaciele Ekstradentu, z przyjemnością witam Państwa ponownie w warunkach nieco ekstremalnych, ale w lesie, we wakacje, no tylko mrzawka rzeczywiście.
To tylko mrzawka, to tylko mrzawka.
No ale dobrze, w każdym razie e, witam Państwa serdecznie w niedzielę mm, i chciałem kontynuować wątek zgryzów. Ostatnio mówiliśmy o zgryzie eugnatycznym czy zgryzie prawidłowym, a dzisiaj chciałbym się skupić no, na pierwszym z ze zgryzów dysgnatycznych, czyli zgryzów nieprawidłowych. I w związku z tym chciałbym powiedzieć kilka słów na temat zgryzu głowowego, z francuskiego nazywanego tete a tete, również obcęgowego, a w niektórych źródłach znalazłem również nazwę zgryzu prostego, chociaż tej nazwy nie będę dzisiaj używał, bo są tu pewne
Kontrowersje.
kontrowersje. Czyli zgryz głowowy, tete a tete.
Mhm. Jak on wygląda i na czym polega e, ustawienie e, szczęk w tym zgryzie? Jak wygląda ustawienie?
Ujmując to w słowach najprościej, e, e, zęby sieczne żuchwy, czyli dolnej szczęki, i zęby górne e, sieczne, czyli szczęki właśnie, kontaktują się ze sobą w sposób prosty, czyli brzegami siecznymi. Można to łatwo zademonstrować na palcach.
Mhm.
Po prostu kontaktują się brzegami siecznymi.
Tak.
Prosto. Nie zachodzą tak jak w zgryzie prawidłowym, eugnatycznym, dachówkowato, mniej więcej do jednej trzeciej wysokości górnych siekaczy dolne wchodzą, tylko kontaktują się w taki oto sposób.
Aha. Aha, aha, aha.
Pokazując na moich krzywych zębach, jest to mniej więcej tak.
Aha.
Każdy z nas potrafi taki zgryz wymusić, natomiast my mówimy, nie jest to naturalna pozycja ułożenia zębów.
Nie jest to naturalny zgryz, rozumiem. Mhm.
Przy czym zaznaczę, że w zgryzie tete a tete, głowowym, obcęgowym, yy, zęby sieczne kontaktują się w ten właśnie sposób, ale zęby pozostałe najczęściej, czyli zęby trzonowe, przedtrzonowe, są zębami prawidłowo ułożonymi i prawidłowo zaguzkowanymi.
Mhm.
Mówię w większości przypadków.
Mhm, mhm. A czym skutkuje takie nieprawidłowe ułożenie zębów?
Takie ułożenie głowowe, czyli kiedy brzegi sieczne zębów stykają się ze sobą, jest niekorzystne dlatego, że najczęściej następuje urazowe starcie tychże brzegów siecznych.
Mhm.
Krótko rzecz biorąc, oczywiście nie dzieje się to szybko, ale na przestrzeni lat zęby sieczne i ich brzegi właśnie sieczne, czyli te końcowe brzegi, to, to co widzimy naj, najwięcej, ulegają skróceniu, starciu, patologicznemu starciu i będzie to miało przełożenie, no oczywiście na, na estetykę, na, na wygląd, na to, że siekacze będą wydawały się być, być zbyt krótkie, zwłaszcza w porównaniu z pozostałymi zębami, innymi grupami zębów.
Mhm. Aha. Aha. Mhm. Mhm, mhm.
Możemy to czasami obserwować jako takie schodkowate skrócenie tych zębów, czyli mamy zęby boczne, kły i później skrócone siekacze. No niekorzystne jest to, to, to w sensie wizualnym sytuacja.
Sytuacja. Mhm.
Ale co dalej za tym idzie? No takie skrócenie, starcie patologiczne brzegów siecznych będzie też, że tak powiem, owocowało Zwiększoną reaktywnością na zimno, ciepło, na pokarmy o dużej kwasowości,
Mhm.
czy, czy słodkości. Krótko rzecz biorąc, będą bardziej wrażliwe, będą bardziej reaktywne na czynniki ze świata zewnętrznego.
Tak.
Również może mieć to znaczenie, oczywiście przy głębszym, większym już starciu, yy, dla nieprawidłowego przepływu powietrza, czyli wysychanie błony śluzowej jamy ustnej zwiększone.
Mhm. Mhm.
Chociaż to bardziej widzimy, odnotowujemy przy zgryzie otwartym, o czym będziemy mówili w, prawdopodobnie w następnym nagraniu. A także, mm, wrażliwość mówiłem, a także,
Wrażliwość, wysuszanie błony śluzowej.
mm, tak, to już dużo powiedziałem.
Mhm, mhm.
I tu powinniśmy zrobić cięcie, ale nie zrobimy jego.
To powiedzmy może, jak się leczy taki zgryz? Czy można go leczyć? Jak go leczyć? Czy tylko ortodontycznie? Czy to już jest kwestia chirurgii stomatologicznej? Co z tym robimy?
To jest, to jest trudne pytanie.
Mhm, mhm.
Tak, no to oczywiście ortodonta, specjalista zajmujący się zgryzem na podstawie różnych badań, różnej diagnostyki może no, jakby podjąć decyzję, w jaki sposób to się robi. No nie będziemy teraz w tym nagraniu o tym mówić, natomiast niewątpliwie ważna jest konsultacja z ortodontą.
Mhm. Tak, tak, tak. Tak jest.
Czasami ze względu na mm, trudność przy budowaniu całego zgryzu albo już mm, zaawansowaną wadę um, i na inne też czynniki, na takie powiedziałbym życiowo, czasowo, organizacyjne i tak dalej, podejmuje się um, leczenie zachowa-, znaczy protetyczno-zachowawcze polegające na, nazwijmy to, wyblokowaniu czy zabezpieczeniu brzegów siecznych tychże zębów lub też podniesieniu nieco powierzchni zwarciowych bocznych zębów tak zwaną szyną relaksacyjną lub szyną przeciwzgrzytaniową, czasami nazywaną to z kolei w bruksizmie, to też mówiliśmy w którymś nagraniu.
Tak. Mhm. Mhm, mhm.
I w ten sposób podczas fazy głębokiej snu e, następuje relaksacja żuchwy i niestykanie się i niewykonywanie mimowolnych ruchów, w związku z tym też ruchów ścierania się zębów siecznych.
Mhm. Mhm, mhm.
Czyli tutaj mamy pewne połączenie na, na płaszczyźnie kilku różnych możliwych występujących schorzeń.
Mhm. Mhm, mhm.
Jest to zgryz, który stosunkowo, jeśli przy prawidłowo utrzymanej higienie, przy, przy, przy zachowaniu pozostałych zębów i, i, i powierzchni podparcia, nie jest zgryzem mocno urazowym, często jest dobrze tolerowany przez pacjentów, nie?
Aha.
Ponieważ wygląda, jesteśmy przyzwyczajeni, że osoba, która ma taki zgryz głowowy, wygląda w taki konkretny sposób i nie zawsze musi być, być to wada, tak jak wcześniej wspomniałem, powodująca skrócenie brzegów siecznych lub jakiś dziwny wygląd danej osoby.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Więc nie jest ona, nie musi być i nie jest wadą spektakularną, jak zgryz otwarty, na przykład, czy zgryz krzyżowy, kiedy ewidentnie w rysach twarzy następuje jakby pogorszenie wyglądu, czy, czy, czy mowy, czy, czy przeżuwania, przełykania, oddychania.
Mhm, mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Tutaj nie zawsze to występuje, niemniej jest to zgryz nieprawidłowy.
Mhm. Mhm.
Bardzo dziękuję za te informacje. Zapraszamy Państwa na następny odcinek.
Dziękuję bardzo, zapraszam, dziękuję za komentarze, zwłaszcza dziękuję Tomkowi Grdeniowi, który <laughs> często i wyjątkowo oryginalnie komentuje. Zachęcam do dalszych. Jeśli są jakieś pytania, postaram się na nie odpowiedzieć. Dziękuję za lajki, pozdrawiam.